No i cześć, słuchajcie, witam Was. To będzie taki chyba nie za długi filmik, ale rzecz, którą e, no, co jakiś czas trzeba wykonać, zwłaszcza przy starszych samochodach, czyli wymiana elastycznego przewodu hamulcowego. Jak wymienić taki przewód hamulcowy samodzielnie? Naprawdę nie jest to skomplikowane i nie potrzeba dużo narzędzi. My dzisiaj omówimy to na przykładzie Volkswagena Polo. E, taki mi się trafił tutaj pacjent. Będziemy właśnie wymieniali ten e, przewód. Od czego zacząć taką wymianę? Mm, oczywiście od tego, pierw musimy sobie stwierdzić, że taki przewód mamy do wymiany. E, co jakiś czas, generalnie na przeglądzie diagnosta powinien to zrobić Wam, ale wiecie jak to bywa. Na przykład przekładając koła albo robiąc coś przy samochodzie, zwróćcie uwagę, jaki jest stan tych przewodów. Tu już widzimy, że tutaj na przykład yy, one najczęściej nie w tym miejscu, ale właśnie przy, gdzieś przy zakówkach możecie mieć taką sytuację, że coś tutaj może zacząć parczyć, albo jak tutaj jest, zobaczcie. O, tu Wam pokażę, zobaczcie, jak to wygląda. No takie coś już absolutnie nie może być, trzeba to oczywiście wymienić. <clears throat> Czasami przewód hamulcowy może być do czegoś przymocowany, albo w mniejszych samochodach on po prostu tutaj jest tylko ma wejście, a tu ma wyjście swoje do zacisku z tej strony. O, już Wam pokazuję. Słuchajcie, i teraz od czego zacząć taką e, operację? E, słuchajcie, od tego, że musimy sobie przygotować. E, oczywiście miejsce złączy czyścimy, szczotkujemy, jak macie możliwość przedmuchania powietrza, to przedmuchajcie i oczywiście polewamy wszystko odrdzewiaczem. Ja już to sobie ileś dni moczyłem, bo tu czasem może być, zwłaszcza z tej strony może być problem. Tu może być problem. Z tej strony, co jest zacisk, to wchodzi do zacisku, raczej problemu nie będzie, tam jest po prostu śruba. I ile ktoś wcześniej tego nie wymieniał i nie przypierdzielił tego za mocno, to nie będziecie raczej mieli z tym problemu. Natomiast tutaj może być problem po prostu z rdzą. Kolejną rzeczą, pier... tutaj to mamy odpowietrznik. I co trzeba zrobić? Dokładnie go oszczotkować i tak samo odrdzewiaczem zlewać najlepiej już jakiś czas wcześniej. Jeżeli macie wątpliwości, czy wam się odpowietrzy, czy czy wam się odkręci, żebyście mogli odpowietrzyć, słuchajcie, uważajcie, bo możecie go sobie uwalić przy odkręcaniu. Pierwsze co, zanim zaczniemy wymieniać przewód hamulcowy, to właśnie po oczyszczeniu i tak dalej tego yy, odpowietrznika, słuchajcie, sprawdźcie, czy go będziecie mogli odkręcić. Ja już go wcześniej sprawdziłem, oczywiście będę mógł odkręcić. Dlaczego? Dlatego, że wymienicie sobie przewód hamulcowy, wszystko fajnie wam pójdzie, a tego cholerstwa nie ruszycie, nie odpowietrzycie hamulców i macie auto unieruchomione. A jutro rano na przykład musicie jechać do pracy. Dlatego, żeby się zabezpieczyć przed czymś takim, najpierw sprawdźcie, czy będziecie mogli odpowietrzyć wasz układ hamulcowy po wymianie przewodu hamulcowego. Jeżeliśmy to sprawdzili, że to mamy ok, to teraz przechodzimy do wymiany przewodu hamulcowego. Zobaczymy, czy to pójdzie. Ja mam w tym przypadku jedenastkę, czasem bywa dziesiątka, czasem bywa dwunastka przy niektórych samochodach.
Tutaj filozofii nie ma, nie trzeba tego trzymać teoretycznie, tylko o, strzeliło. Jak masz jakiś problem, mówię, ja to żem dokładnie oczyścił i lał odrdzewiaczem, e, także myślę, że nie powinno być z tym problemu. Tu mogę sobie już odkręcić. E, oczywiście wcześniej odkręcamy zbiorniczek od płynu hamulcowego wyrównawczy i wciskamy do podłogi pedał hamulcowy i blokujemy go sobie, jak macie jakąś blokadę, albo zróbcie blokadę, albo nawet kijem, nie wiem, yy, jakimś klinem czy czymkolwiek zaprzyjcie, żeby ten pedał był cały czas wduszony. Dzięki temu, jak będziecie rozkręcali ten układ hamulcowy, to nie wyleci Wam płyn hamulcowy, tylko troszkę oczywiście zawsze poleci, ale nie wyleci Wam to z układu, bo najważniejsze jest, żeby nie zapowietrzyć sobie pompy hamulcowej, dlatego że później no, może być problem z jej odpowietrzaniem, jest to dosyć trudne, ciężkie, trzeba bardzo dużo się napracować, a jeżeli macie jeszcze, nie daj Boże, nie daj Boże, <laughs> A B S i sobie pompę A B S-u zapowietrzycie, no to naprawdę już to yy, nie jest takie proste. Odkręcamy sobie ten przewód hamulcowy. Tutaj sobie go przytrzymuję. O, już mi tu się odpowietrzyło. Tutaj oczywiście troszeczkę, ale wcześniej sobie to właśnie oszczotkowałem też właśnie po to, żeby jak to odkręcimy, żeby nam to za dużo syfu nie leciało. To jest oczywiście już nieistotne, ale wiadomo, lepiej uważać. Przechodzimy teraz do zacisku. Od strony zacisku hamulcowego podobnie. Ja tutaj mam też jedenastkę. O, idzie bez problemu. Fajnie, też wszystko tutaj starałem się wyczyścić. Jeżeli, o teraz właśnie zauważyłem, że jednak tak nie do końca, bo tutaj mi coś zostało, to mówię, spróbować ile się da wyczyścić, żeby jak najmniej tego syfu ewentualnie gdzieś tam tutaj wlatywało. Zobaczę, czy to no jednak nie. Jednak muszę popracować. I całość tu sobie kręcam. Wiadomo, to teraz mi zlatuje y, z zacisku trochę płynu. Przy okazji widzę, że no, jest on jaki jest. I przewód hamulcowy mamy zdemontowany. Mam tu już nowiusi przewód. Tu mam taki fajny zestaw, że mam przewód od razu też e, z nową śrubą i nowymi podkładkami. E, no jeżeli macie tego, to oczywiście śrubę możecie spokojnie użyć drugi raz, jeżeli nie jest uszkodzona. Natomiast te podkładki oczywiście warto dać e, nowe. E, tutaj przy polówce jest takie wyżłobienie, takie jakby widelec, który musimy sobie tutaj trafić.
Aha. Dzięki temu, jak będziemy dokręcać, to nasz przewód hamulcowy nie będzie nam się ruszał. Częściej stosowaną metodą jest na przykład, że jest wyżłobienie wtedy w zacisku, o które opiera nam się przewód hamulcowy i go też wtedy nam się on nie obraca. Dokręcamy. Powiem Wam, ja to dokręcam z wyczuciem. Jeżeli mamy aluminiowe zaciski, to wtedy naprawdę trzeba uważać z tym dokręcaniem, bo wiadomo, aluminium. Natomiast jeżeli mamy żeliwne, można trochę to mocniej dokręcić. No te podkładki miedziane muszą się zgnieść, także... Ale też trzeba uważać, nie przesadzajmy. Lepiej jest zrobić tak, że sobie przykręcimy to. Za, za słabo, dociśniemy parę razy, naciśniemy pedał hamulca. Jeżeli zobaczymy, że coś tam wtedy leci, to wtedy po prostu jeszcze możemy trochę to dociągnąć. Tutaj mamy już przykręcone. Idziemy teraz na drugą stronę. Starajcie się oczywiście, żeby tu wam nic nie wpadło do przewodu. On ma tu takie wy-, wyżłobienia. O, widzicie? One się tutaj w ten otwór wam wchodzą. Musi wam to wejść. Dzięki temu nie będzie on wam się obracał. Teraz zakładamy tutaj nasz przewodzik i klucz jedenastka i sobie to dokręcamy starannie. Można to zrobić też zwykłym kluczem. Przy przykręcaniu szczególnie raczej nie ma z tym problemu, ale przy odkręcaniu taki klucz półotwarty tak zwany, no może być niezbędny, dlatego że czasami naprawdę to się potrafi mocno trzymać. Uważajcie też, kiedy to zaczynacie wkręcać. Tu jest mały gwint. Trzeba być bardzo, bardzo ostrożnym, żeby go nie uszkodzić. Delikatnie. To powinno się, właśnie to jest takie coś, że powinno to się bardzo lekko nam samo wkręcić. Jeżeli nie wkręca nam się to lekko, to znaczy, że coś idzie nie tak przy takich małych gwintach, bo tu są gwinty dziesięć jeden, dziesięć na jeden. Jeżeli coś idzie nie tak, czujecie opór, mi to już idzie ładnie, cofnijcie się, spróbujcie jeszcze raz, bo to znaczy, że naprawdę coś jest nie tak, coś wam idzie krzywo. Dobra, przykręcamy to.
O, elegancko, ładnie idzie. Ta sprężynka tutaj, prawda, od mocowania robi swoje też. Jeżeli by była uszkodzona, to trzeba by dać oczywiście nową, tego się nie wymienia. E, przewód tutaj ma też takie miejsce do e, chwycenia e, kluczem. O, w tym miejscu. Ale jak dociągacie tutaj nowy, no to nie ma z tym problemu, to wszystko działa. Myślę, że wystarczy. No dobra, słuchajcie, ten etap mamy ze sobą. Pozostaje nam oczywiście odpowietrzyć układ. Jak sami widzieliście, no oczywiście mamy tak, pustą przestrzeń w całym przewodzie hamulcowym, no i sporo powietrza w zacisku. Nakładamy sobie taki wężyczek, przyrząd, taki, no wiecie, no jak to typowy, jak to tam sobie każdy coś zrobił, kupił, no nieważne. I w ten sposób będziemy to robić z zaworkiem. No dobra, lekko sobie to popuszczę i będę pedałował. I teraz taka uwaga, słuchajcie, oczywiście najlepiej mieć kogoś do pomocy, kiedy to odpowietrzamy, ale kiedy nie, to teraz w tym momencie poszłem, popedałowałem i założyłem blokadę, mam wciśnięty pedał hamulca, założyłem blokadę, przyszedłem tu, no pierwsze co, zakręcam jak najszybciej, dlatego że wiecie, te zaworki i tak dalej, nieszczelność tutaj też jest jakaś zawsze, no zawsze będzie, no to nie jest super szczelne tu, prawda? Jak zapewne widzieliście, leciał nam już płyn e, hamulcowy, szczególnie początek nie wyglądał za czysto. Mm, Także powoli mi się już odpowietrza. Czuję też, że pedał robi się coraz twardszy. Zakręciłem teraz tutaj. Teraz zrobię takie coś, pójdę, podpompuję pedał hamulca tak pięć razy i znowu go zablokuję i przyjdę tu i zobaczymy, jak tutaj poleci. Mam tam wciśnięty pedał hamulca. Wyleciało. Dobra. No i co wam będę mówił? Słuchajcie, robimy tak do czasu, aż wasz pedał hamulca stanie się po wcisnięciu twardy, kiedy będziecie czuli, czuli, że macie opór, kiedy po prostu naciśniecie go, nie będziecie czuli, że wpada on wam w podłogę. Robimy tak do skutku. Co jakiś czas oczywiście sprawdzamy tutaj nasz zbiorniczek, czy mamy wystarczającą w nim ilość płynu hamulcowego. No bo nie daj Boże, gdybyście o tym zapomnieli, tak byście spuszczali, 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 opróżnicie zbiorniczek, najczęściej pod nim jest pompa hamulcowa, no i nieszczęście gotowe. Wtedy naprawdę trzeba się napracować, żeby to odpowietrzyć. Także nie polecam. A ja dziękuję za oglądanie mojego filmiku.
Zapraszam Was na pozostałe filmy na moim kanale i zachęcam do y, samodzielnego pogrzebania, choćby przy takich prostych y, rzeczach. Na razie, cześć.